trzydzieści lat temu był słynny Hans-Georg Aschenbach, ale no i popatrzmy, czy dzisiaj pofrunie za chwilę po drugi złoty medal. sto cztery było w pierwszej serii i za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Płyń, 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 jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie! Jest złoty medal! Noty fantastyczne, a odległość sto siedem i pół metra! Drugie mistrzostwo świata z rekordem skoczni! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii i on do tej historii wskoczył tak łatwo, tak pięknie i tak wzruszająco dla wszystkich. Złoto, złoto i jeszcze raz złoto.